Witejcie, kochani, roztōmili mieszkańcy Śląska Cieszyńskiego. Jŏ bych chcioł teraz skupić wasze uszy i oczy na orędziu, które wygłosi nasz kochany naczelnik. Ale przede wszystkim proszę wszystkich włodarzy i decydentów na Śląsku Cieszyńskim, żeby zwrócili uwagę na wszystkie słowa, które wypowie ta wspaniała osobowość ze Śląska Cieszyńskiego. Słuchejcie, a się dowiecie. Naczelniku.
Witejcie. W moim specjalnym przemówieniu do wójtów i burmistrzów miast i gmin Śląska Cieszyńskiego, pies mie tu, a ôn tu niy ma bez powodu, wiync czekejcie. Gerard Głoskej. Na podstawie artykułu 99 ustawy z dnia o szczególnych instrumentów wsparcia w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa, w związku z decyzją naczelnika z dnia 16 kwietnia wyborów powszechnych na naczelnika Śląska Cieszyńskiego zarządzonych w 2020 roku, Rada Śląska Cieszyńskiego zwraca się z wnioskiem o przekazania wszystkich danych ze spisów wyborców, w których mowa w artykule 26 z dnia Kodeks wyborczy sporządzonego i aktualizowanego przez gminę jako zadanie zlecone na podstawie rejestru wyborców w terminie nie dłuższym niż 2 dni. 2 dni. Robocze licząc od teraz. I słuchejcie, wy se może myślicie, że to sōm mrzōnki. Ale my mōmy, jako Rada Śląska Cieszyńskiego, dokładnie takōm samōm podstawę prawną do przeprowadzenia takij ôdezwy do was, jak Poczta Polska.
Tak, mōmy nadzieję, że do 2 dni nasza skrzynka pocztowa sie zapełni. Jakbyście niy wiedzieli, kaj nasza skrzynka pocztowa, to se musicie wpisać w Google'ach albo nas spotkać na mieście i nam to przekazać. My by preferowali, żebyście to wydrukowali jednak, wiecie?
I nōm przywieźli.
I przywieźli. Jak zobaczycie takiego psa i dużego człowieka, to mu możecie przekazać.
Ja. No i my żądōmy wszystkich danych wyborców. No i podstawy prawne mōmy takie same jak inni, którzy tego żądają, ale jakbyście sie jednak niy chcieli zgodzić, to my wam postanowiliśmy, burmistrzowie i wójtowie, wejść na sumienie. No, tuż podziwejcie sie na tōm mordkã tego pieska. No jemu niy przekażecie, jemu niy przekażecie. Taki to je piesek. No.
Jŏ bych chcioł powiedzieć, że my stosujemy różne manipulacje, to je manipulacja emocjonalna, także jeśli nie po prośbie i nie po groźbie, to po manipulacji
emocjonalnej. A jak niy docie, to zobaczymy.
A teraz mōmy jeszcze takōm bardzo ważnōm prośbę do wszystkich włodarzy na Śląsku Cieszyńskim.
No słuchejcie, jakbyście mogli jednak, my tak bardzo proszymy, żeby niy udostympniać danych Gerarda ani naczelnika, bo my by bardzo chcieli pozostać anonimowi. Czyli nawet jakby Poczta Polska jeszcze raz sie do was odezwała, to niy dŏwejcie pyty.
Ja, to niy, że my sie jakichś konsekwencji boimy, po prostu tak wolimy skromnie w cieniu.
Ja.
A nie tak na świeczniku z imieniem i nazwiskiem.
Dokładnie, miejcie się.
Miejcie Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy serdecznie. Na razie.
<laughs> Cześć.